Witam wszystkich, tu fpspawel i dzisiaj mam dla was w miarę szybki free for all, bo to tylko ma 6 minut i 10 sekund, więc ja uważam, że ten FFA był dość szybki. Gram tu z Wektorem, powiększonym magazynkiem i supresorem, aka tłumnikiem. <laughs> I mam tu jakiś EMP grenade chyba i mam... Co to ma być? Co to jest? No, zawsze zapominam. C4, no tak. Tak jakoś nie kampię się w tym meczu, ale możemy powiedzieć, że gram taktycznie. Więc sami zobaczycie. Próbuję jakieś, wiecie, wszyscy youtuberzy mówią, o dobra, musisz, znaczy nie wszyscy, ale no wiecie, tak ogólnie mówię, że musicie tak jak znaleźć swój spot i tam jakby tak tą część mapy tak obchodzić, wiecie. I to właśnie zobaczycie w tym meczyku. Z 3 dni temu, to chyba było w sobotę albo w niedzielę, no tak myślę, to obejrzałem komentarz Robson Gamera. Robson, no Rob, nie no, poczekajcie, teraz do tego sprawdzę, żebym dobrze powiedział. Robson Gamer, no tak. Zobaczyłem jego mecz, znaczy komentarz i no z tego właśnie komentarza wynika, że kończy karierę na YouTubie. Może nie kończy, ale mu określił to zamrożeniem działalności na YouTubie. Myślę, że no szkoda, bo lubiłem jego komentarze, dobre komentarze robił na temat i takie tam. No i można powiedzieć, że szkoda mi go, że już nie ma czasu, znaczy nie ma tak dużo czasu na tego YouTube'a, bo z dnia na dzień rósł. Widziałem, jak mu te właśnie, Boże, subskrybery przychodziły z dnia na dzień. Bardzo fajnie, jak widzi się, że jakiś komentator się tak szybko rozwija. I no szkoda, ale ten, wiecie, mówił, że nie ma czasu na robić te komentarze i to się stało jakby praca już dla niego, to nie jest już hobby, że dobra, mówił tak, że 3 dni mijają i jakiś filmik wrzuca, to teraz się zrobiło tak, że 3 dni mijają i on musi coś wstawić, bo no żeby jakoś się rozwijał ten kanał, bo jak wszyscy wiedzą, kanał bez filmików w miarę często uploadowanych się nie rozwija, dlatego ja próbuję co 2, 3, 4 dni wrzucać coś, żeby no, rozwijał się ten kanał, bo właśnie chcę gdzieś tam gdzieś tam zajść z nim, żeby był trochę bardziej sławny, no może 100 subskrypcji do końca tego roku można, bym chciał, ale nic nie będę stresował, wszystko samo przyjdzie, więc to dopóki dobre komentarze robię, dobry gameplay, to subskrybery przyjdą. I no, co jeszcze tam powiedział, że no live'ów nie może robić, takie tam, bo coś cały czas coś się dzieje u niego w domu. No i no szkoda, co więcej mogę powiedzieć o nim, poza tym, że ma dobre komentarze, dobry gameplay, dobra jakość, te komentarze, dobrze się wysławia, Boże, cokolwiek, super jest. No i ale wiecie, jak się nie ma czasu i to już staje taką jakby przymusem, żeby coś tam wsadzić, to już, no myślę, że już ta jakość, nie wiem, ta jakość spada i no bo się nie ma tego czasu, że no, o dobra, usiądę przed kompem, coś nagram na spokojnie, no to próbuję się jakoś stresować, tak ja mam. Więc ja nigdy nie próbuję tak wystresować tego komentarza, no to sam przyjdzie, to nie? Komentarz fajnie, super. I chciałbym pozdrowić cię, Robsom. I chciałbym, żebyś wrócił na YouTube'a, jak już będziesz miał czas, chęci, wenę i wszystko możliwe. <laughs> I życzę ci, żebyś miał <laughs> jak najlepszego neta, żeby szybko te filmiki się wrzucały i żebyś dobre gameplaye nagrywał. Jak zawsze, jak mówię o jakimś innym komentatorze, to daję link w deskrypcji, więc możecie to zobaczyć, możecie go obejrzeć. Pewnie wszyscy moje widzowie pewnie go już oglądali, w jakim jest, ale i tak dam link do jego kanału w deskrypcji, żeby nie było. Pozdrawiam cię, Robsom. I no, tak nie mam co powiedzieć więcej, oprócz tego, że no, szkoda, że zszedł z tej sceny YouTube'a, no i trochę mi go szkoda. Wiem, powtarzam się, ale naprawdę jeszcze raz to powtórzę, że szkoda, że on schodzi z YouTube'a. Więc tak, meczyk się zakończył 30 do 6, tak? 30 do 9, przepraszam. Dobry meczyk. Mam szósty prestiż tutaj, więc do zobaczenia w następnym komentarzu. Yo!